Dzień dobry Państwu, nazywam się Marlena Sakowska-Baryła, jestem radcą prawnym i partnerem w Sakowska-Baryła Czaplińska Kancelarii Radców Prawnych. Zajmuję się ochroną danych osobowych, te kwestie są mi niezwykle bliskie i to jest jeden z głównych obszarów działalności naszej kancelarii. W związku z tym na tym kanale dzielę się z Państwem moimi spostrzeżeniami dotyczącymi kwestii z zakresu ochrony danych osobowych. Myślę, że to nie jest nasze pierwsze spotkanie i na pewno jeszcze będziemy widzieć się nieraz, rozważając właśnie te zagadnienia. Dzisiaj chciałabym wrócić ponownie do powierzenia przetwarzania danych osobowych i do jednego zaledwie elementu związanego z tym powierzeniem, ale myślę, że istotnego z perspektywy pracy, zwłaszcza inspektora ochrony danych, ale nie tylko, także z perspektywy administratora. Otrzymałam takie pytanie od jednego z klientów, a mianowicie: pani mecenas, co ja mam zrobić, jeżeli administrator, a ja mam wystąpić w charakterze podmiotu przetwarzającego, nakazuje mi wyznaczenie inspektora ochrony danych? Czy to, że administrator każe mi wyznaczyć inspektora ochrony danych, tak naprawdę leży po jego stronie, czy ja mam respektować to żądanie? I muszę Państwu powiedzieć, że jest to sytuacja dość i pytanie, odpowiedź na to pytanie dość mocno złożona. Dlaczego? Dlatego, że odpowiem jak rasowy prawnik, to zależy, bo naprawdę od wielu rzeczy zależy. Po pierwsze, może się okazać, że jesteś podmiotem przetwarzającym, który z racji treści artykułu 37 RODO ma obowiązek wyznaczyć inspektora. Jeśli tego inspektora do tego momentu nie wyznaczyłeś, to znaczy, że działasz niezgodnie z prawem i to znaczy, że administrator słusznie wymaga od ciebie wyznaczenia inspektora. Myślę, że ta kwestia jest poza dyskusją, no tak po prostu jest. Jeżeli masz spełnić obowiązek wynikający z przepisów prawa, to właściwie powinieneś być wdzięczny administratorowi, że o tym tobie przypomniał. Drugi wariant jest taki, że administrator może wyobrażać sobie przetwarzanie danych osobowych, które pragnie powierzyć podmiotowi zewnętrznemu właśnie w taki sposób, że mamy do czynienia z podmiotem, który takiego inspektora ochrony danych osobowych faktycznie będzie miał. A w momencie, kiedy takie jest założenie administratora, a procesor, przynajmniej ten potencjalny procesor, bardzo mocno pragnąłby realizacji tej umowy, no to to jest ten moment, kiedy procesor powinien się zastanowić nad tym, czy ta relacja jest dla mnie na tyle cenna, na tyle ważna, żeby spełnić obowiązek, jaki nakłada na mnie mój kontrahent i zobowiązać się do tego, że inspektora faktycznie będę mieć. Natomiast trzecia, dużo bardziej prozaiczna sytuacja, i ta sytuacja miała miejsce w przypadku, o którym w tym momencie mówię. To sytuacja, kiedy administrator z rozbrajającą szczerością powiedział procesorowi tak: ale ja mam taki wzór umowy. Ten wzór umowy tworzyła mi taka kancelaria, no i ta kancelaria wpisała tutaj, że ja mam tego inspektora wymagać i że ten inspektor musi być, a tak naprawdę to ja nawet nie bardzo wiem, co ten inspektor robi, bo ja u siebie nie mam inspektora. W związku z tym trudno jest mi do tej kwestii się odnieść. Więc no cóż, proszę Państwa, należałoby przyjrzeć się bliżej naszym relacjom, zobaczyć, kiedy ten inspektor faktycznie jest niezbędny, ocenić, czy to żądanie administratora jest uprawnione, a przede wszystkim myślę, że wielokrotnie warto jest bliżej analizować to, co w umowie oferowanej przez kontrahenta jest zapisane, a jednocześnie jaki jest cel, który przyświeca takiemu postanowieniu. Może się bowiem okazać, że tak naprawdę ten inspektor ochrony danych osobowych wynika po prostu z zaprojektowania określonego wzoru umowy, a strony wzajemnie od siebie wyznaczenia inspektora ochrony danych osobowych nie oczekują. Ciekawa jestem Państwa doświadczeń w zakresie powierzenia i treści umów, jakie są Państwu oferowane. Jeżeli Państwo mieliby ochotę, to zachęcam do podzielenia się spostrzeżeniami w komentarzu, a oprócz tego oczywiście do subskrypcji mojego kanału. Jeśli uznają Państwo, że warto, to zachęcam do tego, żeby nacisnąć również na dzwoneczek. Wtedy będą Państwo otrzymywali powiadomienia o poszczególnych filmach na czas. A oczywiście, jeżeli podobało się Państwu, to liczę na kciuki w górę. Nic tak nie przynosi frajdy youtuberowi, jak oglądanie właśnie tego, że podobało się. Zakładam, że mogę na Państwa w tym zakresie liczyć. Serdecznie pozdrawiam.